Cześć, z tej strony Mateusz i lecimy z typami na weekend w Lotto Ekstraklasie.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Jako że Ekstraklasę obstawiamy w L V Bet, to przypominamy o naszym kodzie promocyjnym, kod tysiąc pięćset P L N gwarantuje Wam dostęp do bonusu od depozytu do tysiąca pięciuset złotych oraz darmowy zakład do dwudziestu złotych. A teraz przechodzimy już do właściwej części naszego typowania, czyli dwie propozycje z Lotto Ekstraklasy. E, wybrałem dwa mecze z grupy mistrzowskiej. Na początek Cracovia Kraków kontra Lech Poznań. Faworytem tego spotkania w ofercie Bookmachera jest Cracovia po kursie dwa zero jeden, e, Lech Poznań trzy sześćdziesiąt pięć, a remis trzy pięćdziesiąt. Co typować w tym meczu? Moim zdaniem tutaj można skłonić się w stronę undera minus dwie i pół bramki. Wskazują na to statystyki ostatnich spotkań, które tutaj zobaczymy. E, w pięciu poprzednich meczach między tymi zespołami padł taki wynik. Dodatkowo czterokrotnie nie było bramki z obu stron. E, moim zdaniem warto jest, warto tutaj zagrać zakład specjalny z oferty Bookmachera, który pozwala nam na obstawienie, e, że Cracovia nie przegra tego spotkania, a dodatkowo w meczu będzie minus trzy i pół bramki. E, Cracovia w ostatnich ośmiu z dziewięciu meczów zaliczyła zwycięstwo na swoim boisku, natomiast Lech ma problemy w delegacjach. Moim zdaniem taki typ ma tutaj spore szanse na powodzenie, dlatego obstawiamy jeden iks i minus trzy i pół gola. Nasze drugie spotkanie na kuponie to będzie propozycja z niedzieli, czyli spotkanie Legii Warszawa z Pogonią Szczecin. E, na ten mecz mieliśmy konkurs, do wygrania były bilety, e, dlatego teraz przechodzimy do typowania tego meczu. Faworytem jest oczywiście Legia po kursie jeden sześćdziesiąt. Dla porównania kurs na Pogoń Szczecin to jest pięć trzydzieści. Oba zespoły zmierzyły się w ostatnim czasie i Legia wygrała to spotkanie. Statystyki ostatnich meczów wskazują, że mieliśmy tutaj cztery razy wynik plus dwie i pół bramki. W tym sezonie dwukrotnie było to B T T S i plus dwa i pół gola ze zwycięstwem gospodarzy. Ogólnie sprawdzałem sobie statystyki też spotkań tych drużyn w Warszawie i co ciekawe, Pogoń tylko raz od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zaliczyła remis przy Łazienkowskiej, a reszta spotkań to są porażki. Wygrali tylko raz w pucharze. Moim zdaniem warto tutaj grać na Legię, ale jednak mamy tutaj kurs jeden sześćdziesiąt, takie zdarzenie obstawiliśmy w naszym zagraniu bez ryzyka, dlatego tutaj poszukamy innego wyboru i przechodzimy podobnie do zakładów specjalnych. W sekcji zakładów specjalnych mamy tutaj kurs na Legia Warszawa i powyżej plus półtora gola, kurs jeden osiemdziesiąt, moim zdaniem nie warto. Mamy tutaj podniesienie kursu tylko o zero dwadzieścia, dlatego zaatakujemy wyżej. E, propozycja na Legia Warszawa i plus dwie i pół bramki to jest dwa siedemnaście. Moim zdaniem to będzie lepszy wybór. E, przy takich dwóch typach mamy na kuponie za stówkę trzysta trzydzieści złotych do wyjęcia. E, mam wrażenie, że będą to dobre wybory. Cracovia tutaj nie powinna przegrać, Legia musi wygrać, ponieważ Legia goni Piast. Legia gra o Mistrzostwo Polski, dlatego nie mają miejsca na błędy. Pogoń tak naprawdę ma już po sezonie, ponieważ ich szanse na europejskie puchary to czysta matematyka. Zespół gra, zespół gra słabo, mam wrażenie, że mogą coś strzelić w Warszawie, jednak górą będzie Legia. Dajcie znać, co sądzicie o moich propozycjach, subskrybujcie nasz kanał, a za tydzień typy na ostatnią kolejkę Lotto Ekstraklasy. Pozdrawiam, na razie, cześć!